Cześć, przed Wami krótki poradnik, jak korzystać z paczkomatu w sklepie Amazon. Mamy tą opcję dostępną w zasadzie od dziś, czyli siedemnastego listopada dwa tysiące dwudziestego roku. Możemy odbierać paczki również w paczkomatach firmy InPost. Jak to zrobić? Jeżeli e, zalogujemy się do sklepu Amazon, możemy przejść do sekcji Moje konto i tam ustawić adres wysyłki. Żeby się zarejestrować, wystarczy e, założyć konto w kilku prostych krokach. E, o tym będzie inny filmik. Możemy też zmienić sobie język na polski i walutę na polski złoty w tym miejscu. To tak e, przy okazji. Żeby dodać e, paczkomat, skorzystać z obsługi paczkomatu, e, przechodzimy w sekcję Moje konto, następnie sekcja adresy to miejsce, w którym możemy skonfigurować różne adresy, więc przechodzę tutaj i mogę je dodać. Na potrzeby filmu usunąłem dotychczasowe adresy. Mój pierwszy to był adres niemiecki w Berlinie. Miałem też adres polski, ale dzisiaj dodam sobie paczkomat. Klikam dodaj adres i pojawia się formularz, w którym mogę go uzupełnić. Ale jeżeli chcemy dodać punkt odbioru, czyli paczkomat w Polsce, musimy przejść tutaj, gdzie jest link przy opcji paczkomatu. Przechodzimy do kolejnego formularza, bardzo prostego, gdzie musimy wybrać kraj, nasz kraj w pierwszej sekcji. Wybieramy Polskę. Ja, a, następna opcja, którą wybiorę, to jest wyszukiwanie paczkomatu według kodu pocztowego, czyli tak naprawdę musimy wyszukać miejsce. E, Ja będę szukał po kodzie pocztowym Nowej Soli, mojego miasta rodzinnego. I tak też wybieram. I wybieram, i wychodzi mi tutaj mapka z paczkomatami w Nowej Soli. E, mogę sobie ją przybliżyć, paczkomaty są ponumerowane. Nie da się bezpośrednio kliknąć na mapce, ale możemy znaleźć numer. Możemy tu jeszcze raz przeprowadzić wyszukiwanie poniżej, jeżeli czegoś nie znaleźliśmy. Ale możemy wybrać sobie paczkomat, na przykład paczkomat numer dziewięć przy ulicy Jana Pawła drugiego w Nowej Soli. To jest ten paczkomat, więc musimy odnaleźć go na liście po lewej stronie. Klikamy wybierz i ten paczkomat jest już dodany i zapisany. Jest ustawiony jako domyślny. Jeżeli będziemy mieli kilka adresów, będzie też opcja tutaj z napisem ustaw jako domyślny. Możemy dodać też kolejny paczkomat, kolejny adres i możemy mieć ich tutaj oczywiście dużą ilość, tak jak nam wygodnie. Od dzisiaj Polacy mogą korzystać z paczkomatów. Darmowa wysyłka obowiązuje od trzydziestu dziewięciu euro. Przynajmniej na dziś dzień. Dzięki za obejrzenie filmu. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnych filmikach.